Trwa armagedon na rynku kryptowalut, jednak po każdej burzy wychodzi słońce. Jakie jest obecnie moje podejście do rynku krypto? Podsumowanie mojego pasywnego portfela, moich zakupów i bardzo poważna zmiana, która wchodzi od następnego poniedziałku. Dużo informacji z rynku, dużo informacji z naszych projektów, zapis na NFT Manchesteru United. Lecimy z tematem. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Kolejna pobudka z kryptoekipą. Mamy dzisiaj wtorek, 15 listopada, a my oczywiście standardowo bardzo szybko i mocno lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać suba, dzwoneczek po to, żeby być zawsze na bieżąco, po to, żeby nie przegapić ważnych informacji ze świata krypto. Jeżeli ten materiał będzie wartościowy, łapa w górę, komentarz, dzięki temu wiem, że oglądacie i wiem, że warto nagrywać kolejne filmy. No i oczywiście przypominam, niestety nie jestem doradcą finansowym, nie jestem doradcą inwestycyjnym, jestem tylko i wyłącznie prywatnym inwestorem, a wszystko, co mówię w tym filmie, to jest moje prywatne zdanie. Zbliżamy się do jednego z ostatnich eventów w tym roku, a więc NBX, Next Block Expo w Berlinie. Jeżeli będziecie tam, to będzie okazja, żeby się spotkać. Mimo że rynek jest w trudnej sytuacji, uważam, że dużo wartościowych osób, wartościowych projektów, dużo rozmów, dużo inside newsów, więc oczywiście jako kryptoekipa na tym evencie się pojawimy i już planujemy mocne otwarcie roku w Polsce. Planujemy mini evencik, który odbędzie się najprawdopodobniej w Warszawie, więc już niedługo, myślę, do tygodnia, do półtora podamy Wam wszystkie informacje. Standardowo mocne prelekcje, debaty, spotkania. Myślę, że to wszystko będzie naprawdę, naprawdę fajne. Oczywiście zapraszam na naszą stronę internetową i przede wszystkim, żeby być na bieżąco, słuchajcie, grupa Edukacja, absolutnie fundament kryptoekipy, warto na nią dołączyć. No i oczywiście zapraszamy na wszystkie nasze grupy lokalne, tam spotyka się społeczność, raz na miesiąc, raz na 2 miesiące są spotkania. Myślę, że warto spotykać się nie tylko offline, ale również online. Dobra, słuchajcie, lecimy z naszymi tematami. Na rynku dzieje się sporo. Zaczynamy oczywiście od CoinGecko, Bitcoin 16 756. Mamy tak naprawdę delikatny ruch, jeżeli chodzi o 24 godziny. Ethereum 1256. Jeżeli chodzi o ostatnie 24 godziny, to tak naprawdę z moich projektów niewiele się ruszyło. Wrócił trochę Kronos. Oczywiście zastanawiamy się, czy Niebezpieczeństwo upadku, widmo upadku giełdy Crypto.com jest zażegnane, natomiast jest rzeczywiście tutaj te jakieś tam powiedzmy odbicie i zobaczymy, cały czas bardzo mocno śledzimy to, co się wydarzy. Jeżeli chodzi o moje stanowisko odnośnie Crypto.com, kto jeszcze nie widział, wczoraj nagrałem film, a więc można sobie to przejrzeć. Jeżeli chodzi o indeks Fear and Greed, dalej jesteśmy oczywiście w ekstremalnym strachu. Nie może być inaczej, biorąc pod uwagę, jakie mamy obecnie warunki, nie tylko rynkowe, nie tylko upadki na rynku kryptowalut, ale również to, co się dzieje w światowej gospodarce. A więc tutaj gdzieś tam nie przewiduję w najbliższym czasie zmian. No i oczywiście zaglądamy sobie na Blockchain Center Net. Słuchajcie, nasza tęcza Bitcoina, Bitcoin Rainbow Price Chart. Wypadliśmy tutaj, <laughs> słuchajcie, poza tęczę, wypadliśmy poza tęczę, a jak wypadliśmy poza tęczę, to już niżej nie ma nic, chociaż można zawsze spaść niżej. Oczywiście dla mnie ten poziom niebieski, zresztą dla mnie poziom, który ja sobie ustaliłem prywatnie do zakupu Bitcoina, było to między 19 a 20 tysięcy dolarów. Tam wjechały u mnie największe, największe zakupy, zarówno do mojego prywatnego, jak i pasywnego portfela. Dzisiaj jeszcze o tym będę mówił. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o altcoiny, oczywiście one są cały czas na dużym minusie, cały czas nie czuć mocy w altcoinach i wiele osób mnie pyta, czy ja teraz kupuję altcoiny. Jeżeli chodzi o mnie, robię ostatnio różne ruchy. Odebraliśmy ostatnio soczysty, dobry airdrop z BitMEXa, plus ja dokupiłem token BitMEXa po 0,56, zarobiłem 100% i na tym, co zarobiłem, wykeszowałem 100% tych tokenów dodatkowych. Obecnie token jest już trochę na spadku, na razie jeszcze nie odkupuję, a wszystkie tokeny, które dostałem z airdropu, wrzuciłem sobie na stake. Jeżeli chodzi o kupowanie altcoinów, no to miejcie świadomość tego, że przy spadku Bitcoina, jeżeli jeszcze coś się wydarzy, jeżeli jeszcze mocniej zanurkujemy na niższe poziomy, to altcoiny spadną jeszcze mocniej, więc jeżeli miałbym już kupować jakieś alty z tych, które są na rynku, to skupiłbym się na tych, które chcecie trzymać rzeczywiście długoterminowo. Ja nie muszę tego robić, bo mój ten pierwszy portfel jest wypełniony po brzegi i też nie można przedobrzyć, nie można przedobrzyć, nie można w nieskończoność dokupować, trzeba mieć kapitał również na inne ruchy, a więc jeżeli chodzi o mnie, ja nie kupuję, natomiast wiele pozycji rzeczywiście wygląda dobrze. I teraz wiele osób tak naprawdę się zastanawia, co robić. Ja w mojej prywatnej opinii, jeżeli te dobre alty, których nie kupiliście w hossie, bo były na przykład za drogie, gdzie albo nie sprzedaliście, a dalej widzicie tutaj wartość, no to ten poziom minus 70 czy minus 90% od ATH jest poziomem jak najbardziej dobrym. Jeżeli chodzi o mój portfel, Słuchajcie, wczoraj miałem urodziny, dziękuję wszystkim za wszystkie, wszystkie, wszystkie życzenia, za wszystkie komentarze na Twitterze, gdzieś tam na Telegramie, na te za wiadomości prywatne, na Facebooku, SMS-y, bardzo doceniam gdzieś tam, że pamiętacie, to jest naprawdę miłe i fajne. Natomiast wczoraj był dla mnie bardzo ważny dzień, dlatego że 39 lat to jest oczywiście jeszcze rok do 40, jeszcze czwórki z przodu nie ma. Wiele osób pisało, że myślało, że jestem dużo młodszy. No niestety nie, 39 wiosenek upłynęło. Natomiast dla mnie to jest bardzo ważny czas. 39 lat, żyję na rynku krypto, jestem 6 lat i uważam, że to był czas, kiedy bardzo mocno zmieniłem swoje priorytety w życiu, bardzo mocno, tak jak Wam tu napisałem, zmężniałem finansowo, ale przede wszystkim ostatnie lata na rynku krypto wyrobiły we mnie twardy charakter, ideę twardą jak stal i trzymam się rzeczywiście tego planu. I wczoraj wpadły, słuchajcie, kolejne zakupy na Bitcoinie do mojego pasywnego portfela. I bardzo ważne dla mnie wydarzenie, udało mi się uzbierać już całego jednego bitcoina i jest to bitcoin kupiony, jest to dla mnie bitcoin wyjątkowy, dlatego że został on kupiony tylko za pasywki, które wypracowałem w hossie, a więc za wszystkie airdropy, wszystkie pasywne akcje, za staking, za mnożenie stablecoinów. To jest kapitał, który miałem odłożony, żeby wpuszczać go w bessie i udało mi się dojść już do całego jednego bitcoina. Jest to dla mnie o tyle ważne, że był to kapitał rzeczywiście na to przeznaczony. Czy zostało to rozegrane maksymalnie? Myślę, że nie. Myślę, że można było poczekać na niższe ceny na Bitcoinie, ale ja trzymałem się swojego planu i tak naprawdę od 23 tysięcy, oczywiście tu za 23 był tylko jeden zakup. I jeżeli chodzi o mnie, ja zacząłem swoje prywatne zakupy na Bitcoinie właśnie od 33 tysięcy dolarów, więc można powiedzieć, że nie zostało to rozegrane maksymalnie, ale tak jak mówię, dla mnie optymalnie i aż do teraz Bitcoina kupowałem. Mój ostatni zakup 16 400 i w tym momencie mam tyle bitcoina, co chciałem. Mój pasywny portfel jest po części już wydrenowany. Zostało około 15% tych środków, które zarobiłem dodatkowo i duża zmiana, która następuje, że w tym momencie nie będę już dokupował bitcoina. Jeden bitcoin jest to dla mnie naprawdę dobry wynik po uśrednionej cenie. Obecnie moja średnia cena zakupu bitcoina w tej bessie to jest 19 913 i jest to wartość dla mnie optymalna. Taką udało mi się wypracować. Jeżeli chodzi o moje kolejne ruchy w moim słuchajcie, pasywnym portfelu, no to teraz zmieniam strategię, czyli przechodzę do zakupów na pozycji numer 2, a więc będę kupował teraz co poniedziałek, chyba że w poniedziałek będziemy mieli duże wzrosty, wtedy będę korzystał z tego, co przyniesie tydzień i zaczynam skupować Ethereum. Oczywiście Bitcoina dalej będę kupował, jeżeli będzie mocno spadał, ale to już za środki, które po prostu zarobiłem w hossie z innych tematów. Natomiast jeżeli chodzi o portfel pasywny, jeżeli teraz zarobię coś na launchpadach, na launchpoolach, na Odbiorę jakieś airdropy, pozyskam darmowe dolary z rynku kryptowalut, no to będę tutaj kupował Ethera i w tym momencie przechodzę do ataku na tą pozycję numer 2. Na razie niedużo tego Ethera było kupowane, tak jak widzicie, trzy pierwsze wejścia, prawie 500 dolarów, 290 to były wejścia, kiedy Ether kosztował 2000 dolarów, ostatni zakup 700 dolarów, 1452 i teraz będę starał się właśnie Ethera łapać. Oczywiście chciałbym, żeby Ether wrócił na poziom 800-900 tysięcy dolarów. Czy to jest realne? Powiem szczerze, że nie wiem, chociaż jeszcze dzisiaj o Etherze będziemy sobie rozmawiać. Natomiast, tak jak mówię, będę starał się tutaj uśredniać i zobaczcie, że nawet przy dużym spadku na Bitcoinie Ether nie wrócił do tych poziomów, bo była okazja złapać Ethera w tej cenie. Ja jednak wtedy kupowałem BTC, więc tak to u mnie wygląda, ale dla Was taka transparentna informacja. Moje zakupy na Bitcoinie w portfelu pasywnym są zakończone. Jeden Bitcoin wypracowany rzetelną, ciężką pracą właśnie w hossie sobie leży już na Ledgerze. No i oczywiście teraz zobaczymy, jak uda się tutaj gdzieś tam rozegrać Ethera. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o inne pozycje, tak jak mówię, na razie tutaj nie skupuję. Zastanawiam się na BitDAO, zastanawiam się oczywiście nad Polygonem, którego jeszcze nie odkupiłem. Jeżeli chodzi o Polygon, no to tutaj cały czas poluję na te poziomy. Tak naprawdę mam tutaj dobry zysk, więc absolutnie tutaj się nie śpieszę. Jeden poziom został odkupiony, ale to był poziom naprawdę nieduży, więc nie wróciłem jeszcze do ilości moich matików sprzed tej sprzedaży po 0,96. Można było już złapać, natomiast ja podchodzę bardzo na spokojnie i myślę, że uda mi się tutaj ten Polygon odkupić, ale chodzi tu o to, żeby nie odkupić go na wariata i żeby zostawić jakiś zysk w stablecoinach, który będę mógł zainwestować w nowe, świeże pozycje, które pojawią się na rynku. Taka jest moja strategia, tak wygląda mój portfel pasywny. Oczywiście co poniedziałek na Twitterze możecie śledzić link. No i wczoraj nie było też pobudki, bo były ważne kryptomyśli o crypto.com, także dzisiaj standardowo jak co raz w tygodniu, tak naprawdę powinno to być w każdy poniedziałek, mój ten pasywny portfel Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o moje obecne podejście do rynku, wydarzyło się bardzo dużo. Uważam, że to był najtrudniejszy, że to jest najtrudniejszy czas na rynku kryptowalut. Ja przez 6 lat nie widziałem takiego armagedonu. Natomiast tak jak napisałem, w mojej prywatnej opinii każda rewolucja wymaga ofiar, często zjada własne dzieci. Mamy upadek gigantów, mamy informację o tym, że biznesy były źle prowadzone, że było bardzo wiele złych, toksycznych, słuchajcie, powiązań. Natomiast uważam, że teraz następuje naturalne oczyszczenie rynku. Uważam, że technologia blockchain przetrwa i w mojej opinii, w mojej prywatnej opinii te wszystkie sytuacje bardzo mocno umocnią samego Bitcoina. Natomiast biorę pod uwagę to, że rzeczywiście jeżeli chcę iść po duże wyniki na rynku kryptowalut, będę musiał ponosić ryzyko, będę musiał ryzykować, Będę musiał inwestować w nowe trendy, które będą ryzykowne, dlatego że na samym Bitcoinie dużego portfela po raz kolejny mogę nie zbudować, bo te ruchy mogą nie być tak duże, ale Bitcoin dla mnie jest aktywem, który ma być zabezpieczeniem na przyszłość. Uważam, że te wszystkie rzeczy, które się wydarzyły, prędzej czy później by wypłynęły i lepiej, że wydarzyło się to prędzej niż później i uważam, że gdyby nie działanie tych wszystkich podmiotów, funduszy FTX-u, mielibyśmy oczywiście być może dużo lepszą sytuację rynkową i naprawdę całkiem solidne i niezłe wyceny na samym Bitcoinie. I tak jak Wam napisałem, ja dalej idę obraną drogą, obraną ścieżką. Dla mnie cały czas rynek krypto jest młody, jest zmienny i uważam, że będą na nim popełniane błędy, dlatego że nie da się po prostu inaczej. Takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na kanale za rok, za dwa, za trzy. Będziemy wspominać ten okres, śmiać się i patrzeć na dobre wyceny naszych pozycji. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście Michael Saylor bardzo dużo ostatnio tweetował, tak jak wszyscy giganci, gdzieś tam o FTX-ie, o ich tokenie. Bardzo fajny tutaj tweet o upadku tego skorumpowanego, słuchajcie, kryptobanku, który był napędzany inflacją kryptowalutową fiducjarną. Bitcoin jest niezniszczalnym, deflacyjnym aktywem i etyczną siecią oferującą prawa własności i wolność miliardom ludzi. Pamiętajcie, na jakim etapie adopcji dopiero jesteśmy. Sami wiecie tak naprawdę, że w tej sytuacji rynkowej nie ma możliwości za bardzo przy tym hejcie. Nie wiem, czy widzieliście, ale w różnych stacjach telewizyjnych, w radio, również też w polskich stacjach były pytania, czy to koniec kryptowalut. Były informacje o upadku dużej giełdy, o oszustwach i to wszystko powoduje, że na razie nowi użytkownicy na rynek krypto w dużej ilości masowej po prostu nie napłyną. Natomiast jeżeli my wierzymy w rozwój tej technologii, powinniśmy na tym rynku zostać, odrobić swoje lekcje. Wiem, że dla wielu bolesnych, jeżeli chodzi o mnie, u mnie FTX również był wybrany jako 6 moich najważniejszych giełdowych pozycji, natomiast los tak pokierował, że nie doszedłem jeszcze do zakupów FTX-a, nie poczyniłem tych zakupów i nie miałem tych tokenów, więc trochę szczęścia, ale oczywiście w planach miałem zakup większej ilości właśnie tokenów FTT i to miała być bardzo mocna pozycja w moim portfelu, jeżeli chodzi o tokeny giełdowe i dzisiaj najprawdopodobniej z tej pozycji zostałbym po prostu z niczym, dlatego zawsze trzeba mieć świadomość, że trzeba mieć portfel na tyle zdywersyfikowany, żeby jedna pozycja nie wykończyła, słuchajcie, naszego portfela. Oczywiście zastanawiamy się, jakie skutki może mieć upadek FTX-a, to wszystko, upadek dużych funduszy, to wszystko, co się wydarzyło. I tutaj CryptoT pisze bardzo ciekawą rzecz na temat, słuchajcie, Ethereum.
Możemy się zastanowić, bo oczywiście zdajemy sobie sprawę, jakie problemy ma obecnie Crypto.com, zdajemy sobie sprawę, jakie problemy może mieć Solana, jeżeli nie będzie odpowiedniego, słuchajcie, finansowania. No i tutaj CryptoT zastanawia się, jakie skutki może mieć to, słuchajcie, właśnie na samo Ethereum. Oczywiście chodzi tutaj, słuchajcie, o regulatorów. Gdzieś tam dużo informacji o tym, że oczy regulatorów z całego świata, w tym SEC-u, są bardzo mocno teraz skupione na rynek kryptowalut i po upadku kolejnego giganta nawołują do tego, żeby tutaj ten rynek uregulować. No i tutaj się zastanawiamy tak naprawdę wszyscy, czy rzeczywiście Ethereum właśnie przez to, że jest na Proof of Stake, może mieć tutaj problemy. Oczywiście został tu podniesiony ten argument, że trzymanie, blokowanie monet na giełdach w momencie, kiedy tutaj zarabiamy na tym pasywnie, jest to uważane za inwestycje i w tym momencie samo Ethereum przez ten swój model Proof of Stake może mieć problem z regulacjami. No i oczywiście mamy też podniesiony argument, że zatrudnienie programistów, zespół marketingowy i to wszystko, co udało się zbudować wokół Ethereum, fundacji Ethereum, w tym sam Vitalik, jest to uważane za wspólny biznes, za wspólne przedsięwzięcie i regulatorzy mogą wziąć to wszystko, słuchajcie, na tapetę. Jak będzie, zobaczymy. Natomiast jedno jest pewne, nie przejdzie to bez echa w momencie, kiedy walą się takie biznesy, kiedy ludzie tracą pieniądze, no to te wszystkie kropki, jeżeli połączymy, no to może być rzeczywiście tutaj atak SEC-u na Ethereum i na wiele tak naprawdę innych podmiotów. Zobaczymy, czy Ethereum zda ten egzamin. Jeżeli chodzi o mnie, mówiłem już wcześniej, ja Ethereum będę uzupełniał, natomiast trzeba mieć rzeczywiście świadomość, że regulacje nadchodzą coraz szybciej. Im więcej tego typu wywrotek, tym regulator bardzo mocno patrzy na to, co dzieje się na rynku kryptowalut. Oczywiście dużo informacji z metaversów, z rynku NFT. Nike wprowadzi własną platformę Web3. Tak jak wiecie, słuchajcie, to się ma nazywać Web3 Swoosh. Jakiś czas temu, słuchajcie, firma ogłosiła tutaj, że prowadzi te beta testy. Mają być oczywiście sprzedawane tam wirtualne buty i inne produkty, które mają być potem wykorzystane w metaversach właśnie, słuchajcie, z logiem Nike'a. Oczywiście giganci wchodzą do metaversu, wchodzą do NFT, natomiast w mojej prywatnej opinii, patrząc na to, jak rynek NFT również został przeorany, ile tam było skamów, potrzeba jeszcze bardzo dużo czasu, zanim ten rynek się ugruntuje, zanim projekty z prawdziwą wartością zaczną się pojawiać, ale przede wszystkim rynek metaverse, projekty metaverse, projekty NFT Muszą zaprosić użytkowników i dać im możliwość przebywania w tych metaversach. Krótko mówiąc, muszą zbudować produkty, które zachęcą czy to inwestorów, czy to osób, które będą graczami, żeby chciały z tego korzystać, bo na razie te wyniki są po prostu, słuchajcie, dramatyczne. Natomiast giganci mają tego świadomość. Nike, Adidas, Gucci, wiele innych firm gdzieś tam już dzisiaj wydało swoje NFT-ki i na tym całkiem nieźle zarobiło. Oczywiście śledzimy prezydenta Salwadoru, który ostatnio dał kilka tweetów, mówił, że absolutnie FTX to przeciwieństwo Bitcoina. Słuchajcie, powiedział, że oczywiście Bitcoin został stworzony, aby zapobiegać piramidom finansowym i właśnie panice bankowej, a FTX gdzieś tam potwierdził tylko te reguły, że na rynku krypto można robić różnego rodzaju powiązania, można różne dziwne rzeczy robić i doprowadzać tutaj do po prostu straty środków przed użytkowników. Także możecie sobie więcej poczytać jak najbardziej u niego na Twitterze. Oczywiście FTX upadł i traci umowy sponsorskie. No trudno, żeby tutaj sponsorzy zostali tutaj z FTX-em. Natomiast zastanawiamy się, co dalej z Crypto.com. Już dużymi krokami nadchodzą Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Katarze i tak naprawdę zastanawiamy się, co dalej. Na razie widać, że nie ma gdzieś tam złych oznak, żeby coś tutaj miało się do tego czasu wywrócić, ale trzeba trzymać rękę na pulsie. Czy same Mistrzostwa Świata, jeżeli Crypto.com przetrwa do tego czasu, jeżeli ma odpowiednie rezerwy, ma wszystko poukładane, podniosą cenę i wartość samego projektu? Moim zdaniem tak, moim zdaniem taka reklama jest potrzebna. Natomiast rzeczywiście ten FUD, który jest wokół Crypto.com przed mistrzostwami, bardzo mocno tutaj zagroził gdzieś tam tej pozycji. No i zobaczymy, jak to się rozegra. Ja obserwuję przede wszystkim Crypto.com i Chiliza. Na Chilizie również pod tym kątem gdzieś tam bardzo dużo handluję. FTX oczywiście, tak jak mówiłem, traci umowę z Miami Heat. A co będzie z Crypto.com? Czas, słuchajcie, pokaże. Około 75 początkujących inwestorów Bitcoina straciło środki. No i teraz możemy się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, no to gdzieś tam wpisujesz się w ten schemat. Jeżeli chodzi o mnie, ja również byłem, jak zaczynałem na rynku kryptowalut. Tutaj oczywiście głównym powodem jest brak edukacji, chęć szybkiego zysku, sprzedawanie ze stratami, dlatego że jeżeli ktoś długoterminowo przytrzymał Bitcoina, to do tej pory Bitcoin w każdym kolejnym cyklu przebijał swoje ATH i można też odwrócić kota ogonem i powiedzieć, że jeżeli ktoś wytrzymał odpowiednią ilość czasu, to na Bitcoinie na razie nie dało się stracić. Oczywiście zobaczymy, czy kolejny cykl to potwierdzi, ale mówię, gdzieś tam do tej pory Bitcoin bił te kolejne ATH, więc zobaczymy. Natomiast Tego typu wpisy muszą uświadamiać nas, jako społeczność krypto w Polsce, jako kryptoekipę, jak duży nacisk trzeba położyć na edukację, jak dużo trzeba robić materiałów edukacyjnych, jak trzeba ludzi informować o ryzyku na rynku kryptowalut, o minusach tego rynku, nie tylko o plusach, ale również o minusach. Więcej poczytacie sobie oczywiście na Comparicu. Oczywiście zastanawiamy się, jak to będzie z tymi regulatorami, czy wezmą się za tego Ethera, natomiast mieliśmy wczoraj na Twitterze była burza, że sam Vitalik sprzedał Ethereum warte, słuchajcie, 4 miliony dolarów. No i oczywiście portfel, który był wcześniej znany z tego, że jest powiązany właśnie z Vitalikiem, sprzedał w sobotę 3000 Etherów. Miało to miejsce mniej niż 24 godziny po tym, jak giełda FTX złożyła wniosek o upadłość. Kryptowaluta została zastąpiona stablecoinami zabezpieczonymi w dolarach amerykańskich za pośrednictwem giełdy Uniswap. No, słuchajcie, myślę, że to jest niewielka część jego portfela, natomiast każdy ma prawo sprzedawać swoje krypto. Zobaczymy, jak to się gdzieś tam rozwinie. Natomiast no, fakty zostały powiązane, regulator bierze się za Ethereum, Vitalik sprzedaje tokeny, ale ceny Ethera to nie zbiło i to mnie nie cieszy, bo chciałbym dokupić, ale z drugiej strony, jak tego typu wydarzenia nie mają wpływu na cenę, to też dobrze. Oczywiście Elon Musk jest na tapecie nie tylko całego świata po kupnie Twittera, ale również jest gdzieś tam u nas tych kryptoinwestorów, którzy się interesują, dlatego że dla nas Twitter jest ważnym narzędziem. No i oczywiście ostatnio Elon Musk znowu wrócił do tweetowania na temat krypto. Bitcoin i Dogecoin odnotują znaczny wzrost. Chciałbym, żeby te pierwsze się sprawdziło. W Dogecoina, słuchajcie, nie inwestuję i wątpię też, żeby Dogecoin był w długoterminowo powiązany z Twitterem, żeby jakieś były płatności. Myślę, że w tym kierunku nie pójdzie. Natomiast jest byczo nastawiony wobec Bitcoina i Dogecoina. Zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko się wydarzy. No ale wrócił do gry, ostatnio dużo pisał o Twitterze. Gdzieś tam te jego zdjęcia, jak toalety wymontowywał, zrobiły furorę w sieci, także będziemy bardzo mocno obserwować. To, co jest fajne, na co warto się zapisać, Manchester United ogłosił, że będzie tworzył oczywiście NFT i tutaj przy współpracy z Tezosem, z którym współpracuje od bardzo dawna, tak jak wiecie, na strojach treningowych, na drugich strojach jest logo Tezosa, no i można się zarejestrować. Jak wejdziecie na Twittera, na oficjalne konto Manchesteru, tutaj niżej jest link. Ja się zarejestrowałem. Obecnie sama rejestracja daje tak naprawdę zniżkę w ich sklepie 40%. Mnie ta zniżka nie cieszy, ja jestem kibicem Juventusu, nie Manchesteru, ale może jakiś kibic Manchesteru mnie ogląda, I kupi sobie jakąś rzecz z 40% rabatem, bo jest to rabat naprawdę bardzo, bardzo duży, biorąc pod uwagę, jak drogie dzisiaj są markowe, klubowe rzeczy. Natomiast fajnie, że kolejny klub decyduje się gdzieś tam na jakieś tam swoje NFT-ki. Mam nadzieję, że będzie to poparte jakąś użytecznością, ale tu jest szansa, że za rejestrację również tutaj coś otrzymamy jako pierwsi, jako te pierwsze osoby, które są tutaj zainteresowane, a więc ja to wypełniłem, dołączyłem, dostałem maila zwrotnego i na spokojnie sobie czekam i Was o tym również informuję. Jakiś czas temu informowałem Was o wspólnym airdropie TopGoal, a więc NFT piłkarskie przy współpracy z CoinMarketCapem. Wczoraj dostałem maila, że ja się załapałem, odebrałem swojego NFT-ka, także sprawdzajcie maile, być może i Wam udało się tutaj na darmowe NFT załapać. Oczywiście, jeżeli chodzi o Kangę, za 2 tygodnie mamy IEO. Ma to być oczywiście sprzedaż tokenów Kanga. Najprawdopodobniej będą one w promocyjnej cenie minus 50% i tutaj oczywiście będą zwestingowane. Natomiast same te IEO, sama ta sprzedaż tokenów Kanga ma pójść na buyback, a więc na skup tokenów, na zabezpieczenie. Bardzo ciekawa inicjatywa. Tak jak wiecie, Kanga jest również od niedawna naszym partnerem. Jest to pierwsza polska giełda, z którą podjęliśmy współpracę. Będziemy ich zapraszać systematycznie, bardzo mocno śledzić. Myślę, że w kontekście upadku FTX-a CEO Kangi, a więc Sławek, może być ciekawą obecnie postacią na polskiej scenie, więc o te wszystkie rzeczy, jak Kanga jest zabezpieczona, jaki jest przepływ środków, po co w ogóle robić tego typu akcje, o to wszystko będziemy, słuchajcie, pytać na bieżąco. Lecimy sobie dalej. Oj, dużo dzieje się na Polygonie, ale przedtem też się dużo działo. Obecnie Polygon rośnie najmocniej, jest odpowiednio w mojej prywatnej opinii zabezpieczony i naprawdę giganci budują gdzieś tam na Polygonie. To, co pokazywałem z Nike'em, ma być robione na Polygonie. Mamy tutaj w tej stajni Adidasa, Starbucks, Metę, Robinhooda, Disneya, eBay. Szczególnie z Disneyem ostatnio bardzo dużo się działo, także to są mocne, pozytywne gdzieś tam sygnały dla całego ekosystemu Polygon. No, muszę Matika odkupić. Nie, nie ma, słuchajcie, wyjścia. No way. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście giełda Chiliz.net. Jakiś czas temu robiłem film. Jeżeli nie widzieliście jeszcze, to moim zdaniem jest to najlepszy czas, żeby się zarejestrować, jeżeli chcecie korzystać z fan tokenów i widzicie tu wartość, bo jeżeli nie, to nie warto tego dotykać. I mamy teraz znowu konkurs 500, pierwsze 500 osób, które się zarejestruje i kupi albo sprzeda, zrobi gdzieś tam transakcję na $50, otrzyma za darmo token Argentyny i Portugalii, a więc dwa pierwsze fan tokeny możecie mieć za free. To jest to, co Wam mówiłem w momencie, kiedy robiłem film też, że będą te dodatkowe akcje, ale uważam, że wszystko i tak rozegra się w momencie, kiedy ruszy Chiliz Chain 2.0, chyba że pod Mistrzostwa Świata zrobią jakieś specjalne akcje, więc warto te konto mieć wcześniej założone, bo to może mieć wpływ na różnego rodzaju przyszłe akcje. Jeżeli Was ten temat interesuje, link do ChilizX macie również pod tym filmem, ale moim zdaniem absolutnie dobry czas, dlatego też wcześniej nagrałem Wam ten filmik. Sam ekosystem Chiliz i Socios bardzo mocno rośnie. Trzeba mieć świadomość, że dzisiaj Chiliz i Socios to już nie są tylko fantokeny, nie tylko umowy z klubami, ale to ma być cały ekosystem budowany dla sportowej branży, która chce oprzeć swoje projekty i produkty na blockchainie. A więc tutaj moim zdaniem w samym ekosystemie przed nami naprawdę, słuchajcie, jeszcze dużo, dużo dobrego. Dużo dzieje się w Piratach. Obecnie chłopaki są na Malcie, na kolejnym evencie, ale mamy również tutaj pierwszą misję do wykonania. Możemy tutaj oczywiście pozyskiwać jeden z najważniejszych surowców. Wszystko macie fajnie opisane na Twitterze. Jeżeli śledzicie Piratów i uważacie, że ten projekt jest wartościowy, warto również tym się zainteresować. Jeżeli chodzi o Trust Wallet, ostatnio znowu token trochę tutaj urósł, ja sprzedałem swój token bardzo dawno temu, natomiast mamy taką informację, którą również CZ sam podał. Przypominam, że jest to produkt Binance'a, że Trust Wallet nie jest już tylko aplikacją mobilną, ale również mamy rozszerzenie na przeglądarkę, a więc jeżeli ktoś chce używać na przeglądarce, ja to tutaj, tak jak widzicie, sam Trust Wallet również się rozwija. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Klex Academy. Ostatnio mieliśmy bardzo fajne AMA na Twitterze, Space. Wrzucę to oczywiście na YouTube'a, żebyście mogli obejrzeć. Projekt pracuje, zaczyna wiele rzeczy od początku, robi gruby reset. Moim zdaniem ciągle jest to projekt ciekawy. Wiele rzeczy spowodowanych było gdzieś tam błędami, ale również warunkami rynkowymi. Natomiast na Discordzie, jeżeli macie te NFT, jeżeli już uznaliście, że projekt jest wartościowy, to na ich Discordzie powstał specjalny pokój. Na koniec zapraszam do Krzysztofa, do CryptoCoxa, na jego Twittera. Tutaj oczywiście zawsze rano wlatuje wydarzenie dnia, podsumowanie najważniejszych sytuacji. Nie ma spania, działamy. Tak jak powiedziałem, moim zdaniem rynek fundamentalnie po tych wydarzeniach będzie mocniejszy. Wiele osób z tego rynku odpadnie, wiele osób uzna, że to nie jest dla nich to, co mówiłem Wam w poprzedniej prelekcji, ale wiele osób również, mam nadzieję, że będzie korzystać z tych możliwości, jakie oferuje świat kryptowalut i blockchaina. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, hej ekipa!